Zespół Szkół w Poniatowej. Maj, chwila przed maturą. To właśnie tutaj rozgrywa się akcja naszej opowieści.
Matury zostały skradzione.
Matury zostały skradzione.
Spokojnie, mam plan.
Jaki?
Sprytny.
Do szkoły zostaje wezwany Kacper Holmes, potomek słynnego detektywa.
Zupełnie jak w Minecrafcie.
Halo, halo, wracamy, buty!
Już, oczywiście. Dzień dobry.
Detektywie, czekaliśmy na pana. Coś do pani dyrektor.
Dzień dobry, podobno jestem potrzebny.
Tak, a więc zaraz do pana przejdę, tylko dokończę rozmowę z chłopakami. A więc chłopaki, palen- toaleta nie jest od palenia, żeby mi to było ostatni raz.
Zaoszczędzę pani czasu, chłopaki są ewidentnie niewinni.
Doprawdy?
Na podeszwach widać świeże błoto, a kaptury nie zdążyły jeszcze wyschnąć. A przede wszystkim widziałem ich, jak palili na masarni.
Tym razem wam się upiekło. Wracajcie na lekcję.
Do widzenia.
Do widzenia.
A my przejdźmy do mojego gabinetu. Jak pan widzi, matury zostały skradzione, ale co ciekawe, tylko te z angielskiego.
No dobrze, a kiedy ostatnio widziała pani matury?
Dzisiaj rano, ale usłyszałam, że ktoś pali w toalecie, więc poszłam to sprawdzić, a jak wróciłam, to matur już nie było.
Rozumiem. Kto miał wtedy dostęp do sekretariatu?
No wie pan, sekretariat jest ogólnodostępny, ale e, mój zastępca wtedy był u siebie.
Mhm. Rozumiem, zacznę od niego. A więc panie Krzyżówka, podobno był pan podczas całego zajścia w swoim gabinecie, nie zauważył pan niczego podejrzanego?
To był całkiem standardowy dzień. Siedziałem przy biurku, wype- wypełniałem dokumenty. Usłyszałem jedynie, że pani dyrektor wychodzi, trzaskając drzwiami. Dokończyłem robotę i potem sprawdziłem, czy wszystko w porządku. Zauważyłem jedynie dwóch wychodzących uczniów, ale nic nikomu się nie stało, więc wróciłem do siebie.
I nie wie pan, którzy to byli uczniowie?
Niestety nie zauważyłem, kto to mógł być.
Mhm. Rozumiem, że macie monitoring. Czy mógłbym sprawdzić nagrania?
Mm, Z tym może być problem.
Jak to nagrań nie ma?
To było tak. Zostałem wezwany do pani dyrektor do sprawdzenia monitoringu. Jednak na nagraniach nic nie było.
Doprawdy? To normalne, że kamery przestają działać?
No wie pan, złośliwość rzeczy martwych.
A z kiedy jest ostatnie nagranie?
No nie wiem, sprawdziłem jedynie to, co pani dyrektor kazała.
Więc nie będzie problemu, żebyśmy przeszli i sprawdzili.
Nie no, nie będzie raczej problemu.
Podejrzane, kamery nie działają akurat w dzień kradzieży. Pokaże pan dzień wcześniej? Hmm. Dziwne.
Dziwne, ale działa.
Yy, no cóż, wie pan może, w której sali ma teraz lekcję klasa maturalna?
Chyba w siedemnastce, bo to ich sala.
Dobra. Przepraszam. Czy pani wie, gdzie lekcję ma teraz pani klasa?
Wydaje mi się, że mają język angielski w sali dwadzieścia cztery. Pójdzie pan po schodach prosto do samego końca, na pewno pan trafi.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Profesor Kowalski?
Nie, profesor siedzi z tyłu i robi zadania.
Mógłbym prosić pana na chwilę?
Oczywiście.
Witam, Kacper Holmes, detektyw.
Profesor Kowalski.
To niebywałe, że uczniowie prowadzą lekcje.
No wie pan, w zecie mamy bardzo dużo uzdolnionych uczniów, jeśli chodzi o angielski, a to był projekt na szóstkę.
Słyszał pan pewnie o zaginionych maturach.
Byłem zszokowany, moi uczniowie bardzo się starają i nie wiem, kto mógłby dokonać czegoś takiego.
Doprawdy żadnego zdesperowanego ucznia?
Panie, moi najsłabsi uczniowie piszą wypr- wypracowania na czwórkę. Kto chciałby ryzykować?
Rozumiem. Dziękuję panu, będę musiał porozmawiać widocznie z kimś innym.
O, to ten ziomek, co bada sprawę matur, ale jest spoko, uratował nas od przypału.
Macie ognia?
Tak, trzymaj. I dzięki za pomoc tam u Wyrki.
Nie ma za co, cenię sobie sprawiedliwość na tym świecie. A słyszałem, że ponoć dobrze wam idzie z tego angielskiego.
Coś nie coś potrafimy, gorzej z matmy.
A nie wiecie, kto mógł być na pierwszej lekcji w sekretariacie?
Na stówę to nie wiem, mieliśmy kółko z matmy i nie było tylko w sumie Leśnego i Szymańskiego.
To dziwne, bo zawsze na kółku wszyscy są.
Wiecie, gdzie ich mogę spotkać?
Tam stoją, pewnie od górniaka wracają.
Dobra. Dzięki. I tak nie palę i wam odradzam.
Dobrze te buty wytrzeć. Wracamy.
Oj, oczywiście.
No, dziękuję.
Halo, halo. Mogę was prosić na słówko?
No nie zbyt i musimy iść na lekcję, proszę pana.
Spokojnie, to zajmie tylko chwilę. Chodźcie.
No dobra.
<clears throat> Podobno nie było was na kółku matematycznym. Mogę wiedzieć czemu?
Ano, bo poszedłem tam do sekretariatu, by odebrać legitymację szkolną, żeby mieć zniżki.
We dwóch?
Tak, ja również poszedłem, gdyż Kuba, gdy mi wspomniał o swojej legitymacji, przypomniałem sobie, że swoją muszę podbić.
Jak byliście w sekretariacie rano, nie widzieliście niczego podejrzanego?
Y, Jedynie widzieliśmy pana Kowalskiego, który wychodził z gabinetu pani dyrektor.
No, z gabinetu dyrektora.
Ciekawe, czy będę musiał przekazać to na, y, pani dyrektor. No dobra, chłopaki, wracajcie na lekcję, nie będę wam zajmował czasu.
Dobra, dziękujemy.
Panie Holmes, świetnie, że pan jest. Zagadka właśnie się rozwiązała. Pani Halina zauważyła, że przy płaszczu pana Kowalskiego leżała teczka, a w niej zaginione arkusze.
Ale pani dyrektor, powtarzam, że to nie ja. Przecież maturzyści się tak przykładają do angielskiego, czemu miałbym im uniemożliwić napisanie matury?
Z panem policzę się później. A pana zapraszam na zewnątrz. Jak widać, pańskie usługi nie będą już potrzebne. Odprowadzę pana.
Dobrze.
Jak, szefie, udało się rozwiązać zagadkę?
W teorii tak, ale coś w tej historii nie daje mi spokoju.
A kto okazał się winny?
Nauczyciel angielskiego. Ale wciąż zastanawiam się, dlaczego miałby kraść matury. Przecież był taki dumny z klasy, a nawet uczniowie nie narzekali na niego. Rozumiem, że gdyby im... Zawracaj, zawracaj. Pani dyrektor, w której sali ma y, lekcja klasa maturalna?
Ale co się stało?
Za chwilę się wszystko okaże. Proszę mi tylko powiedzieć, jaka to sala.
Z siedemnastej mają matematykę.
Nawet lepiej, chodźmy tam i proszę zabrać pana Kowalskiego.
Ale ja przepraszam, my tu sprawdzian piszemy, a pana to już tu miało nie być.
No cóż, no ale jestem i muszę przerwać. Byłem świadkiem oskarżenia niewinnego człowieka, czego bardzo nie lubię. Proszę usiąść, zaraz wszystko wyjaśnię.
Już miałem stąd odjeżdżać, lecz nie, niepokoiła mnie jedna kwestia. Po co profesor Kowalski miałby kraść matury, skoro jego klasie idzie tak dobrze z języka angielskiego?
Przecież mówiłem, że to nie ja.
Zgadza się, maturę zabrali jedyni uczniowie, którzy byli wtedy w sekretariacie, prawda chłopaki?
Ale to bez sensu. Mówiliśmy panu, że widzieliśmy, jak pan Kowalski wychodził z gabinetu przed nami.
Dokładnie tak było.
To prawda, mówiliście jednak, że pana Kowalskiego nie widział wicedyrektor, który był wtedy w swoim gabinecie.
Tak, to prawda, nie widziałem.
No ale po co chłopaki mieliby kraść maturę z angielskiego, skoro im tak dobrze idzie? To bez sensu.
Zgadza się, nie zależało im na arkuszach, a na odwróceniu uwagi, bo gdy zniknęła matura z angielskiego, nikt nie zorientował się, że na maturze z matematyki została przedarta plomba. Moim zdaniem chłopaki otworzyli maturę, zrobili zdjęcia i ulotnili się, zanim wróciła pani dyrektor.
Oskarża pan moich uczniów, a przecież matury znalazły się w teczce pana Kowalskiego.
Właśnie, jeśli pan profesor chciałby ukraść matury, po co trzymałby je przy swoich rzeczach, zamiast się ich pozbyć od razu? Zostały mu one podrzucone i to akurat w momencie, kiedy mogłem powiązać chłopaków ze zbrodnią. Ktoś musiał je podrzucić, aby zrzucić winę, a mnie odesłać do domu.
Skoro obaj byli z panem, to kto mógłby to zrobić?
Osoba, która uknęła całą intrygę, prawda pani Halino?
Co za bzdury pan opowiada? Dlaczego miałabym to zrobić?
Otóż pani klasie, jak twierdzą uczniowie, najgorzej idzie matematyka. Dlatego w czasie kółka wypuściła pani chłopaków, aby to oni wykonali czarną robotę. Poszli do pani dyrektor twierdząc, że ktoś pali w toalecie. Pani dyrektor wychodzi, aby to sprawdzić. Oczywiście nikogo nie znajduje, a winą obarczeni zostali Michał i Damian. Ale wracając, Kuba i Bartek fotografują arkusze, zabierają maturę z angielskiego i wszystko przekazują pani na przerwie. Dodatkowo przekupują oni zdjęciami Kubę, aby podmienił nagrania. Wszystko mogłoby zakończyć się tutaj, lecz nie wiedziała pani, że do szkoły zostanie wezwany detektyw. Na lekcji angielskiego chłopaki również się o mnie dowiadują i śledzą mnie do masarni. Zakładam, że w międzyczasie dali pani znać, że jest coś na rzeczy. I aby ostatecznie odwrócić od siebie uwagę, podrzuca pani arkusze panu Kowalskiemu. Wtedy sprawa powinna się skończyć. Mnie odeślą do domu, a pani jest bezpieczna.
No, ładną sobie pan historię ułożył, ale nie ma pan dowodów.
Otóż dowód ułożyła pani sama. Kiedy przez przypadek wszedłem do tej sali, kiedy nie miała pani lekcji, rozwiązywała pani równania. Nie były to jakie, nie były to zwykłe równania. Były to przykłady z arkusza, które miała pani na komputerze, a które przeniosła pani na sprawdzian, które właśnie pisze teraz klasa. Proszę porównać.
Faktycznie, to to samo. Jak mogła pani to zrobić?
No dobrze, przyznaję się. No ale pani dyrektor, jak ja miałam ich inaczej przygotować do tej matury? Przecież te sieroty uczyć się nie chcą wcale, a łopatą do głów im nie nałożę.
Pani Halino, jestem rozczarowana, ale policzymy się później. Panie Kowalski, najmocniej przepraszam za te fałszywe oskarżenia. A panu bardzo dziękuję za pomoc.
Nie ma za co, pani dyrektor, taka jest moja praca.
No i generalnie detektyw zostaje bohaterem, wraca do siebie. Tą matematyczkę pewnie zwalniają. No, końcówkę trochę skopałem, bo nie miałem dużo czasu. No ale tak by wyglądała cała historia.
I ty napisałeś to wszystko na maturze?
No tak, a dlaczego nie?
Michał, była rozprawka.
Co proszę?
Sierpień.